Dzień dobry dzisiaj. Dzisiaj mamy rest day, piątek i dzisiaj pokażę Wam, jak kulturysta je na ślubie. <laughs> Dokładnie tak, jedziemy dzisiaj na ślub mojego przyjaciela, takiego przyjaciela z podwórka, więc bardzo ważny dla mnie ślub. No i będziemy się bawić, będziemy się sobie jeść, będziemy sobie odpoczywać. A dzięki przez to dzisiaj moja dieta wygląda nieco inaczej, to znaczy od rana zjem tylko dwa posiłki białkowo-warzywne, <laughs> a później na weselu po prostu zjem to, co podadzą. No bo zobaczymy po prostu, co tam będzie. Jeżeli będą jakieś takie rzeczy, których nie do końca chcę jeść, typu rzeczy mocno smażone i tak dalej, nie ze względu na jakieś tam kalorie czy coś takiego, tylko ze względu na to, że po prostu nie lubię takiego jedzenia. Siedzi mi źle na żołądku i generalnie no, wolę jeść takie rzeczy raczej chude, szczupłe. To po prostu tego nie będę jadł. I tyle. Dzisiaj mam nadzieję, że zmieszczę się w kalorie, ewentualnie będę pod trochę. Skończę zaraz pracę swoją, bo siedzę, mam już dzisiaj, mam już godzinę 9. Także już siedzę chwilę przy kompie i pracuję. No i skoczę sobie zrobić jeszcze kroki. Chciałbym zrobić takie 5-6 tysięcy kroków przed samą imprezą, bo później no nie wiem, ile się będę ruszał. Ja nie będę ukrywał, ja nie jestem jakiś tancerz wybitny, więc na parkiecie my też nie będziemy spędzać nie wiadomo ile godzin. Alkoholu od razu mówię, nie piję, bo będzie pierwsze pytanie pewnie, czy piłem alkohol. Nie piję alkoholu, nie piłem alkoholu na tym weselu, na którym będę. <laughs> Jadę tam autem, wracam też tego samego dnia. <clears throat> Nie będziemy długo, więc nie piłem alkoholu, bo ja wiem, że często ludzie lubią zadawać takie pytania, czy ktoś pił alkohol, czy jadł coś, czy coś tam, żeby się trochę też usprawiedliwić, że no tak, ale Dawid jadł, to ja też mogę, albo no tak, ale Dawid pił, to ja też mogę. No i generalnie wam powiem tak, nie sugerujcie się tym, co ktoś robi, tylko sugerujcie się tym, co wam podpowiada wasze sumienie i wasze cele. Jeżeli coś nie przeszkadza w waszym, jakby osiąganiu waszych celów, ani nie jest niczym, co jest przeciwne waszym jakimś wierzeniom i waszym przeświadczeniom, no to róbcie. Jak lubicie się napić raz na jakiś czas ze znajomymi, a nie jesteście kulturystami i nie macie, jakby to nie jest dla was rzecz najważniejsza, to nie ma żadnego problemu. Z drugiej strony wytykanie komuś, że na przykład nie pije, to też jest dla mnie dziwne, bo ja na przykład mam takich znajomych, przyjaciół, którzy to po prostu rozumieją, że ja mam swoje cele I zaufajcie mi, nigdy nie było takiej sytuacji, w której ktoś mnie namawiał na przykład do picia, więc to jest też może warte przemyślenia, bo też często ludzie są nawet w takich związkach, gdzie partner partnera namawia na przykład na jedzenie, namawia na picie alkoholu albo coś takiego, co nie jest fajne, bo wydaje mi się, że ludzie, którzy są sobie bliscy, powinni się wspierać, niezależnie od tego, czy mi pasuje to, co robi ktoś mój bliski. Ważne, że jemu pasuje i ważne, że jemu to sprawia przyjemność, tak? Więc to jest taka rzecz, którą chciałbym też dzisiaj zaadresować, bo to jest bardzo częste w Polsce, nie? Ze mną się nie napijesz albo coś takiego i tego typu akcje. No słabe to jest, nie? Słabe to jest dlatego, że musimy brać też pod uwagę fakt, że nie każdy ma taki sam system wartości jak my, nie każdy myśli tak samo jak my i nie każdy odnajduje radość w tych samych rzeczach, co my. Jakbym kazał, nie wiem, mojej siostrze na przykład trzymać kulturystyczną dietę i trenować 5-6 razy w tygodniu, no to miałaby kiepskie życie, bo ona tego nie lubi. Natomiast gdybym ona mi kazała, nie wiem, mieć dzieci, <laughs> mieć dzieci i jeździć na wakacje, jeść sobie tam różne rzeczy i tak dalej, to ja też bym był nieszczęśliwy bardzo, bo to nie jest moja para kaloszy, że tak powiem, nie? Więc jakby to jest wszystko ważne, żeby znaleźć po prostu takie coś dla siebie i się tego trzymać i przede wszystkim znaleźć ludzi, którzy wam pozwalają być sobą i pozwalają robić to, na co macie ochotę. Więc dzisiaj dlatego też się cieszę, że jedziemy do mojego serdecznego przyjaciela Pawła, bo tam sami moi przyjaciele, sami moi znajomi, którzy są bardzo mi bliscy i chcą dla mnie jak najlepiej i w takiej atmosferze można się dobrze bawić. Dobra, widzimy się później. Jak będę szedł robić kroki, to może coś z wami pogadam, a tymczasem dopijam swojego szejka porannego. Dość późno wiem, ale jeszcze nic nie jadłem, to dlatego zaraz zabieram się za posiłek numer 1. No i to w zasadzie tyle. Nie będę wam chyba pokazywał, bo będzie to po prostu cukinia i indyk, więc a może pokażę, zobaczymy. Zobaczymy. Dobrze, posiłek pierwszy, mam tu 250 gramów indyka, 250 gramów cukinii, ketchup. Tyle w zasadzie. Nawet nie soliłem, bo to weselne żarcie jest słone jak skurczybyk, więc nie ma sensu dzisiaj pakować soli w siebie. No i tak to wygląda. Drugi posiłek będzie dokładnie taki sam, więc już pewnie wam nie będę pokazywał i może mi się uda coś przygrać, jak to wygląda moje jedzonko dzisiaj na weselu. <laughs> Także można powiedzieć, że cheat day. Mam tu przed sobą posiłek numer 2. Jest to dokładnie taki sam posiłek jak poprzedni, ale ja nie o posiłku, a o moich wynikach badań krwi, bo prosiliście, żebym mógł Wam troszeczkę je przybliżyć, jak one wyglądały. Więc zacznijmy sobie od morfologii. Jak widać, wszystko tutaj jest w normie. Hemoglobina, hematokryt, Tutaj oczywiście podniesione delikatnie krwinki białe i PCT, ale to ze względu na drobną infekcję po prostu, więc to jakby nie ma większego znaczenia. No i jeżeli chodzi o kwestię morfologii, no to jak widzicie, wszystko jest w jak najlepszym porządku. Jeżeli chodzi o kwestię cholesterolu, to tutaj HDL, no jak na standardy kulturystyczne też jestem zadowolony. Wiadomo, jak to wygląda, jeżeli chodzi o kwestię kulturystyki. Ten HDL zawsze w stosunku do LDL-u będzie zaburzony, a przynajmniej u większości zdecydowanie osób, zwłaszcza u osób, które to robią bardziej wyczynowo. Niemniej jednak wszystkie inne parametry, takie jak trójglicerydy, jak cholesterol całkowity, jak mocznik, kreatynina, wszystko jest tutaj u mnie w normie, nie mam żadnego problemu. Jeżeli chodzi o dalsze rzeczy, próby wątrobowe, <laughs> no to wiadomo, podniesione jak to u każdego zawodnika, ale to kwestia treningu siłowego i generalnie tutaj ja chciałbym ludzi przestrzec przed strachem nadmiernym, bo ludzie strasznie boją się o swoją wątrobę. Generalnie musicie brać pod uwagę, że takie rzeczy jak ALAT, ASPAT to są markery, które są bardzo wrażliwe i generalnie nawet jakbyście się pewnie przebiegnęli bezpośrednio pod lab, nie wiem, wysiedliście z autobusu i widzicie, że idzie ogromna kolejka <laughs> do laboratorium, chcecie być pierwsi i puściliście pełny speed do laboratorium, to prawdopodobnie enzymy wątrobowe Wam się podniosą. Generalnie enzymy wątrobowe to jest taka rzecz, u której jeżeli wiemy, że coś wpływa na nie bezpośrednio, na przykład trening siłowy, to mimo tego, że zrobicie te 24 godziny, 48 godzin wolnego od treningu, no to one najprawdopodobniej, jeżeli jesteście w czasie treningowym, będą podniesione. To, co nas naprawdę interesuje, to takie rzeczy jak bilirubina, jak fosfataza zasadowa i GGTP, bo to są faktyczne markery funkcjonowania waszej wątroby. Jeżeli tutaj wszystko jest w normie, to nie ma się absolutnie czym przejmować, bo to są prawdziwe markery obciążenia wątroby. Jeżeli faktycznie coś na tej płaszczyźnie jest zaburzone, to już można się zastanawiać nad jej głębszą profilaktyką i pogłębianiem dalszych badań. Jeżeli chodzi o sód potas, to tutaj wszystko mam jak najbardziej w normie. Jeżeli chodzi o kwestię estradiolu, wszystko jest jak najbardziej w normie, prolaktyna jak najbardziej w normie, witamina D jest jak najbardziej w normie. Czy mamy coś jeszcze z badań? Tutaj to w zasadzie chyba tyle. I to, co ja na co chciałbym zwrócić uwagę. Generalnie, dlaczego moje wyniki badań krwi, mimo tego, że robię to, można powiedzieć, że pół zawodowo, bo nie jestem zawodowcem, ale generalnie jestem zawodnikiem, który ambicje jakieś tam ma i cały czas startuje, czyli jestem zawodnikiem czynnym, a wiadomo, że zwiąże się z tym suplementacja zaawansowana, więc generalnie wszystkim się najczęściej wydaje, że problemy tutaj ze zdrowiem i problemy z rozwalonym profilem ogólnie badań krwi szeroko pojętym jest obowiązkowy. Tak oczywiście nie jest. Wszystko zależy od tego, jak się prowadzicie. I tutaj suplementacja prozdrowotna jest istotna, natomiast nie najważniejsza, bo ludzie zaczynają wariować w dzisiejszych czasach i zaczynają stawiać suplementację ponad rzeczy najważniejsze, takie jak odpowiednia ilość snu, takie jak odpowiednia ilość nawodnienia w ciągu dnia, jak odpowiednia podaż minerałów, sód, potas, to też jest bardzo istotne, jak dbanie o poziom cukru we krwi poprzez aktywność fizyczną wykonywaną codziennie i to nie mówię tylko o odklepaniu 15 minut cardio 4 razy w tygodniu, tylko robieniu regularnie cardio na odpowiednim tętnie, czyli powiedzmy te minimum między 120 a 140. Aktywność w ciągu dnia, czyli robienie podstawowej ilości kroków, czyli przynajmniej te 6-10 tysięcy kroków dziennie, to jest taka rzecz, która powinna każdą osoba wykonywać. No zwłaszcza osoby, które mają sedentaryjny tryb życia, czyli pracują z domu, siedzą za biurkiem w pracy i tak dalej, powinny jak najwięcej uwagi przykuwać do tego, żeby z samochodu w miarę możliwości rezygnować. I tutaj to nawodnienie wspomniałem, ale wspomnę jeszcze raz, bo tutaj bardzo często się spotykam z taką przypadłością, że ktoś zobaczył, że ma wysoki poziom hematokrytu lub też gdzieś tam podniesione ogólnie markery krwinek czerwonych i jest zaczynanie regularnego picia. I ktoś pije przez 4-5 dni, tydzień, 2 tygodnie, sprawdza znowu markery hematokrytu, hemoglobiny, no i nie ma poprawy. I co teraz? I pytam się go, no a ile pijesz? No piję 6 litrów. No tak, ale jak długo pijesz te 6 litrów? No już będzie z 2 tygodnie. Pamiętajcie, że żywotność erytrocytu wynosi 120 dni. Oznacza to, że 4 miesiące potrzeba do tego, żeby ten hematokryt się unormował. I to nie 4 miesiące nieregularnego picia 6 litrów wody, tylko regularnego dbania o prawidłowe nawodnienie. Nie u każdego 6 litrów to jest jakaś rzecz absolutnie must have, natomiast im więcej mamy ruchu w ciągu dnia, im więcej się pocimy, im więcej nasze środowisko pracy wymaga do tego, abyśmy się nawadniali, tym więcej nawadniać się powinniśmy. I nie powinno być takiej sytuacji, że zawodnik, który jest zawodnikiem czynnym, zawodnik, który stosuje zaawansowaną suplementację, bagatelizuje kwestię picia wody, bo ja znam takie przypadki, że ktoś pije wodę tylko na treningu albo w ciągu dnia wypija, nie wiem, butelkę wody i no ja piję dużo wody. To nie jest dużo wody. Jak jesteście chłopem ważącym 100-120 kg, to te 5-7 litrów dziennie powinno pękać lekką ręką i to bez żadnego problemu. Wstajecie rano, już przed samym śniadaniem powinno pęknąć przynajmniej te 1,5 litry, 2 litry wody. Następnie w ciągu dnia kolejne z 2, 2,5 litra, 3, na treningu co najmniej z 1,5-2 litry i macie chociaż te 5-7 litrów wody dziennie wypite bezproblemowo. Także to nie jest żaden problem i o to należy dbać, żeby się później nie zastanawiać, dlaczego są problemy ze zdrowiem.
Tyle chyba, bo generalnie jeżeli chodzi o kwestię dbania o siebie ogólnie, to ja tutaj piłuję od początku samego rozpoczęcia vlogów daily, że takie rzeczy jak ciśnienie, takie rzeczy jak poziom cukru we krwi należy badać notorycznie i przynajmniej 2-3 razy w tygodniu zrobić sobie taki pomiar, żeby mieć faktycznie pewność, że wszystko jest w porządku. Jeżeli widzimy, że coś jest nie tak, to reagować. Oczywiście, jeżeli ktoś ma raz w ciągu tygodnia, nie wiem, podniesiony poziom cukru, po, nie wiem, więcej 100, 110, dodatkowo bierze hormon wzrostu, to też nie jest absolutnie jakiś powód do paniki czy coś takiego. Absolutnie. Zapomnijcie o czymś takim. Pamiętajcie, że hormon wzrostu wpływa na metabolizm glukozy we krwi i będzie podnosił poziom cukru we krwi, więc jeżeli ktoś bierze duże ilości, 10 jednostek, 15 jednostek hormonu wzrostu dziennie, to nawet jeżeli ta glukoza jest na poziomie 100, 110 poranna, to nie jest to nie jest powód do jakiegoś strachu, absolutnie. No i oczywiście też, jeżeli ktoś ma jednorazowo taki wynik, to też nie jest powód do stresu, dlatego że różne rzeczy wpływają na poziom cukru we krwi, nie wiem, jak się nie wyśpicie, kortyzol podniesiony mocno, wszystko może wpływać na to. Także tutaj pamiętajcie, że przed badaniem również, to jest też ważne, trzeba się odpowiednio nawodnić, bo ja też znam takie osoby, co jeszcze z zaklejonymi oczami sięgają po glukometr i badają poziom cukru we krwi. No to coś takiego absolutnie nie przejdzie. Tak samo jest z ciśnieniem. Usiądź chwilkę, odpocznij, nawodnij się wcześniej odpowiednio, dopiero sprawdź sobie ciśnienie. Zrób 2-3 pomiary ciśnienia, wyciągnij średnią. Często jest tak, że ten pierwszy pomiar jest najwyższy, końcowy jest najniższy, więc warto jest to brać też pod uwagę. No i to chyba tyle mojego bełkotania. Ciśnienie. Ciśnienie mi już wystygło, jedzenie mi już wystygło, więc myślę, że mogę zabierać się za jedzenie. I tyle. Nie wiem, ile Wam nagram, bo uświadomiłem sobie, że jednak no nie wypada chyba nagrywać trochę na czyimś weselu, zwłaszcza że ja tam idę się spotkać ze starymi przyjaciółmi, a nie nagrywać vloga, więc może Wam zrobię jakieś przebitki z tego, co tam zjadłem. Natomiast nie będę nagrywał zbyt wiele już na samym weselu, stąd też pomyślałem, że dzisiaj będzie najlepszy dzień na to, żeby te wyniki moje badań krwi omówić. Jak to wygląda w środku, można powiedzieć w sztosie takim okresu masowego. Jak możecie się domyśleć, suplementacja zaawansowana na najniższym poziomie nie jest w tym momencie. Hormonu wzrostu też leci 10 jednostek, leci insulina, leci IGF-1. W zasadzie już teraz skończyłem IGF-1, ale będzie wchodził PGMGF i tak dalej, więc tutaj to wszystko jest też na poziomie takim, na jakim powinno być na moim poziomie zawodniczym, a mimo to jednak da się utrzymać te wyniki parametrów krwi na dobrym poziomie, więc generalnie te wszystkie takie magiczne jakieś health phase'y i tak dalej, to nawet Luki ostatnio o tym wspominał, konieczne zbytnio nie są, jeżeli ktoś o siebie dba cały czas, więc tutaj ja bym zachęcał Was Do pójścia w tym kierunku, czyli o to, żeby dbać o siebie cały rok i nie bagatelizować podstaw, bo ja też jestem sponsorowany gdzieś tam przez firmę suplementacyjną, natomiast kupywanie tony suplementów na wszystko to nie jest rozwiązanie, absolutnie, bo ja już widzę, że ludzie wariują i wrzucają suplementację na wszystko. Suplementy to jest fajny dodatek, fajne wsparcie, ale to nie jest rozwiązanie. Rozwiązaniem powinno być zawsze podstawy. Wasze ciało potrafi sobie poradzić z jedzeniem, potrafi sobie poradzić z obniżeniem poziomu glukozy. Nie potrzebujecie 300 dyspozytorów glukozy czy 500 enzymów trawiennych, jeżeli wszystko jest oczywiście zoptymalizowane. Bo jak ktoś nie pije wody i ma problemy trawienne, no to się nie ma co dziwić. Jak ktoś nie pije wody i nie może się wysrać, to się nie ma co dziwić. Jak ktoś, nie wiem, ma wydęty brzuch i nie pije wody, to się nie ma co dziwić. Jak ktoś ma notorycznie podniesiony poziom cukru we krwi, ale się cały czas nie wysypia, do tego je posiłek za posiłkiem, no bo nie zdążył dzisiaj zjeść tam posiłku, więc sobie połączył 5 posiłków na noc, na ostatni dzień, no to się nie ma co dziwić. I tak dalej, i tak dalej. Więc to, co najważniejsze, to jest profilaktyka całoroczna, dbanie o wszystko od samiutkich podstaw, a dopiero później jest kwestia suplementacji i tak to powinno wyglądać. Jem i widzimy się pewnie w następnym ujęciu. Smacznego dla mnie. Wybrałem się zrobić kroki. Obiecałem zrobić te 5000 przynajmniej przed wyjazdem. Ja pierdolę, ale mam zapompowany prostownik. Idę normalnie jak na zablokowanych nogach. <laughs> Muszę przyznać, że już teraz jestem takim spompowanym dzikiem, że prostownik to mam jak z kamienia. Zresztą chyba widzicie, jak ja idę. <laughs> Musi to wyglądać zabawnie, ale zapierdalać trzeba, pamiętajcie. Czy na patykach zamiast nóg, czy na nogach kroki trzeba zrobić. Tak to jest. Wybieramy się na weselicho. Nie pierdolę się w tańcu. Nie ma koszuli, jest koszulka. Dzięki, Patrycja, za pomysł. Nie trzeba szukać koszulki, jeżeli się ma koszuli, jeżeli się ma koszulkę. Mam koszulę, ale bycie w koszuli przez całą noc wesela to nie najlepszy pomysł, dlatego też idziemy na łatwiznę.
Śliniaczek, nie?
Dobrze, słuchajcie, jest godzina za 10, 12. My właśnie wróciliśmy do domu. No i co mogę powiedzieć? Wesele bardzo fajne, bardzo udane. Trochę się wytańczyliśmy. Jedzenia nie było za wiele, więc generalnie jestem chyba dzisiaj mocno pod kaloriami. Liczę, że chociaż to białko starałem się tam dojeść tego mięsa takiego chudego z tej zimnej płyty trochę na ten posiłek czwarty. W zasadzie posiłek piąty. No ale raczej węglin to ja nie dobiłem, bo nie było tam za wiele w tych porcjach. No a jeżeli chodzi o kwestię tłuszczy, no to też raczej chude mięso jadłem, więc niewiele tych tłuszczy było. Natomiast no, na wieczór były żeberka, więc tam trochę więcej tych tłuszczy. Ale myślę, że to niewiele, niewiele szkodzi. Jutro wstajemy i działamy dalej. Także jak widzicie, można normalnie podejść do tematu, zjeść co podadzą, dobrze się bawić, fajnie spędzić czas i nie polecieć z tematem, bo nie wiem dlaczego, ale zauważyłem, że jest taki trend, że jak się idzie na wesele, to się trzeba nawpierdalać pod korek do takiego stopnia, żeby się człowiek nie mógł ruszać. I nie wiem, skąd się ten trend wziął, ale wydaje mi się, że zabawa jest lepsza, jak się dobrze czujesz, a nie jak się czujesz kiepsko, przejedzony i ociężały. Więc generalnie <laughs> ja bym szedł w tym kierunku. No chyba że ktoś idzie na wesele po to, żeby sobie móc wmawiać, że to jest czas na to, żeby wpierdalać, no to, że takie usprawiedliwienie, wiecie, no to jest inna sprawa. Widzimy się jutro 18:12. Na tyle to dziś, na dzisiaj to tyle w zasadzie, nie na tyle to dzisiaj. Także do zobaczonka jutro.